Witam Was ponownie na moim kanale Koniki Schleich. Subskrybujcie i no. Dzisiaj chcę Wam pokazać moją stajnię, którą zrobiłam dla koni Schleich. Okej, zaczynajmy bez przedłużania. Ona się tak prezentuje. O, jak się ją otworzy. O, czekajcie, muszę sobie zahaczyć. To tu mam taki ten, coś mi się porozwalało mi się tu. Najpierw tu mam takie boksy. Tu mam paszarkę. O, tu stoi, tak nazwałam konia, Karina. A nie, źrebak się nazywa Karina. Klacz się nazywa, jak, on, jak się nazywa, Klementyna. Tutaj się nazywa Monty, Monty. Tutaj się nazywa Luna. Tu mam też dwa psy takie. O. Tam mam takie dwa kamienie. Taczkę, żłób i tam są widły. Mam dwie lalki takie. O. Tu mam taką, no, wiachtę. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. No, po prostu konie stoją. O. Tutaj. Muszę tylko ten. Tutaj. Tutaj się otwiera tak. Tu mamy siodło, ogłowie. No i siodło jeszcze i ogłowie. Tu mam takie rzeczy. Mam na przykład kask, ogłowie, szczotki. Tu mi jedna szczotka się wysypa. Skrzynkę. Tu mam taki żółw, mi trochę nie wyszedł. O, i no takie pudełko. A tu mam takie szafki do rozdzielania. Teraz nie umiem otworzyć. Tutaj się tak otwiera, otwiera. O, i tu może ktoś wejść. Tu jest taki dach, żeby się ten... O. I tak z góry to ta stajnia tak wygląda. O. Tu mam jeszcze taką przyczepę. Muszę ją jeszcze do, dorobić. O, tu i, znaczy nie, że przyczepę dorobić, ale tu mam halę, którą muszę jeszcze dorobić, bo nie dokończyłam. Więc no. Tu mam taką dużą tą. O. Dobra, tutaj coś robię. Tu mam takie drągi. O, dużo ich jest.
Tu mam pudełko, mi gdzieś tu wyleciało z spażarki. A tu mam kolejną stajnię, tam są dwa konie, ale to nie są ze Schleicha. Więc no, takie są. Więc no. To chyba koniec mojego filmu i no. Pa!